Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella. I z racji tego, że dzisiaj mamy Halloween, słuchajcie, to mamy mapkę typowo halloweenową.
Siemanko!
Zobaczcie, jak jestem przebrany. Zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ jeszcze dzisiaj macie promocję minus czterdzieści procent na hasło Vito, także wpadajcie i sprawdzajcie. A my lecimy, Bella. E, tak? Jesteś gotowa? A ty gdzie masz przebranie jakieś?
Tak. Nie mam.
Nie masz? To masz mieczyk.
<laughs> Dzięki.
I masz potkę do healowania. Nie wiem, może tutaj znajdziemy też inne przebrania, słuchajcie, ogólnie zobaczymy.
Są ludzie w ogóle na tej mapie.
Gdzie? A faktycznie.
Też chodzą.
To idziemy ich nastraszyć.
Popatrz.
Halo, dzień dobry. Co tam?
Tak się nie mówi.
<laughs> Jejku, jak oni fajnie wyglądają.
Bu.
Uuu.
<laughs>
O, tu jest dzwonek jakiś.
No.
O, zadzwoniłem.
Dobra.
O, dzień dobry.
Wyszła pani.
Cukierek albo psikus.
Chyba nauczycielka.
<laughs> O, trick time.
<laughs>
A ona nie dała nam, musimy teraz ją z ten, sprankować tutaj.
Hmm, hmm.
Co by jej tu zrobić?
Co my jej tu zrobimy? Ja przewaliłam rower.
Haha. Tak? O, ja dostaję tutaj punkty cały czas.
<laughs> Tak. O, to zniszczyłam.
Tak? Oż ty.
<laughs> Tak.
Ale to więcej można...
Wszystko zniszczyłam.
A, zniszczyliśmy faktycznie. Wow, to tu dynię jeszcze, dynię, dawaj.
O, to nie?
O, świetnie, słuchajcie, mamy punkty.
O, dobrze.
Dzięki temu zbierałem. Gdzie, paniusiu, jesteś? A, nie ma już.
Nie chcesz dać cukierka, to będziesz miała zniszczone rzeczy.
No właśnie.
<laughs> Możemy iść dalej.
<laughs> A nie mogę już dzwonić tu. Dobra, idziemy dalej.
To już chyba wszystko jest zniszczone.
Idziemy do kolejnego, słuchajcie. O, siemano. Co tam słychać u was? A co tutaj? Ej, mamy jakąś tą ścieżkę pokazaną.
Nie rozmawiaj z konkurencją.
O co tu chodzi?
<laughs> Dobra, idźmy tu.
Pan policjant tu jest! Czekaj. Muszę ściągnąć przebranie, żeby mnie nie widział. <laughs> Dobra, idziemy tu zapukać. Pukać, czekaj.
Nie ruszaj go.
Pyk, pyk. Dzień dobry panu.
O, chyba da, co?
Ła! <laughs>
Da cukierki. Nie da!
O nie, nie do cukierków.
O nie! Dobra, znowu niszczę.
Dobra, dobra.
O nie. Nie, nie, nie!
Policjant cię goni, pan policjant złapał ciebie!
Widzę, widzę! Jestem w więzieniu!
Serio?
No nie, przyłapał mnie!
Przyłapał cię?
Tak, nie daj się złapać!
O ja cię, a jak wyjdziesz stamtąd?
Nie wiem, właśnie coś staram się. Idę do góry gdzieś, idę, idę.
Dobra, ja próbuję tutaj zniszczyć trochę rzeczy, udało mi się chyba. Dobra, ale idę do kolejnego e, pomieszczenia gdzieś.
Okej. Są jakieś drzwi.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w więzieniu, ale rozwalam szyby i wychodzę!
<laughs> Serio? Ja myślę, że to, że to tak nie działa.
Tak!
O, tu jakaś dziewczyna jest, siemano.
Ała!
Co tam słychać?
Ja myślę, że to tak działa.
O, ona też przebrana chyba jest trochę. Dobra.
Gdzie jest wyjście z tego komisariatu?
Dzwonię do kolejnego. Aaaa!
Halo, gdzie jest tu wyjście?
<laughs> Cukierek albo psikus.
Hop! No nie! Jest brama!
Ej, tu w ogóle nie można dostać, dostać cukierków normalnych.
A!
Bez sensu to jest.
Uciekam od policjanta!
Tak? <laughs> Ja tutaj niszczę znowu rzeczy jakieś.
O, dobra, nie gonisz mnie.
Ciekawe, gdzie teraz jesteś.
Dobra. Pyk. No ja cały czas tu w tym miejscu. Jejku, goni mnie, goni mnie, goni mnie pan policjant. O nie, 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 nie.
<laughs> Naprawdę?
Goni mnie.
<laughs>
Jak on szybko biega w ogóle.
To dawaj, traf do więzienia, to ja będę wiedziała, gdzie ty jesteś.
Nie, nie, ja uciekam mu cały czas. Jak on szybko biega.
O, tu jest wielka mapa.
Ale tyle rzeczy tu zniszczyłem.
Okej.
A, złapał mnie chyba. O nie, zostałem zatrzymany. Jestem w więzieniu.
Dobra, to wychodź. Dobra, to wyjdziesz z celi i idź schodami do góry.
No, idę, idę.
I ciągle prosto.
A i prosto.
Będą drewniane drzwi takie.
Dobra, widzę, widzę, otwarte są. I jak tu się wychodzi?
No i ja tam rozwaliłam szybę.
<laughs> To nieźle, dobra.
To wychodź.
To wychodzę.
Szybą.
Dobra, gdzie te pół, gdzie te e, cukierki możemy ten? Tu była gdzieś mapa.
Chodź, chodź.
Okej, słuchajcie, znaleźliśmy sklep dla złych dzieci. My mamy dużo złych cukierków.
<laughs>
Wow! I tu się kupuje stroje, Bella, dawaj, kupuj jakiś.
Ale fajne. Kupuję, kupuję.
Który kupujesz?
Kupuję ten.
O, tu banany można kupić na tych chyba policjantów.
Ten.
A tutaj taką tą, pierdzącą tą taką tą, nie wiem jak to się nazywa, poduszkę.
A, fajne. Poduszkę. No.
Ujo, a tu są te, ja chcę to. Dobra, za trzy.
Co to?
Masz jakiś strój? Weź załóż go.
O. Właśnie, jak mam go kupić?
Kliknij prawym. A nie masz już, to, to kup, to kup, to pierwsze za dziesięć.
Przecież... A mam...
Bo mamy wspólne punkty chyba.
O nie.
O, dobra.
Właśnie.
Okej, ale mam jeszcze e, słodkości, słuchajcie, i tu jest dla dobrych e, dzieci sklep ogólnie.
A.
Jeszcze mamy tutaj na przykład. For good children, okej, tu jest gościu, który sprzedaje takie fajne rzeczy. O, lody na przykład za trzy.
O!
To jest deskorolka, hulajnoga i rower.
To szybko będziemy mogli się poruszać.
To nieźle, dobra.
No, ale już nie mamy tyle.
I co te lody robią? Aha, nic. Wyglądają po prostu fajnie, <laughs> okej. Dobra, idziemy tutaj straszyć dalej.
Dobra, musimy zbierać.
Gdzie, gdzie teraz? Dobra, musimy o, obrać tutaj jakiś kierunek teraz.
Mhm.
Tutaj ktoś jest, tu ktoś mieszka.
Hmm. Jest, dobra, założyłeś.
Siema.
Siema! To chyba jakiś dziadek.
Chcemy cukier... O, dzięki! Dał cukierki nam!
<gasps> Jest! Pierwszy raz!
Ale superowo, dobra, lecimy dalej.
Super! Ekstra, dalej idziemy, dobrze.
<laughs> Pierwszy raz ktoś da, dał nam cukierki.
Ale tu jest policjant, więc musimy w lewo uciekać, jakby co.
Dobra, poczekaj.
Od razu ci mówię.
O, cukierki, dzięki!
<gasps> Pięknie!
Ale fajnie. Przez to, że jesteśmy może razem przebrani, wiesz o co chodzi?
Super! Cześć, policjant! Aha.
O, babcia. Cześć, babunia.
Siemanko! Nie, zobacz, jaką ona ma minę.
Daj cukierki. Wow, dzięki!
Ło!
Serio, to jest przez to, że... Ale ty nie jesteś przebrana, kupiłaś sobie strój i nie założyłaś go.
Fajnie.
<laughs> Teraz jesteś dopiero.
Jestem.
Robimy jej psikusa i tak.
<laughs>
Patrz.
Uciekaj!
<laughs>
Oho, bo idzie tam policjant.
Co robi?
Patrzy.
Czekaj, zniszczę rower.
Oj, ja tam nie podchodzę. Ja nie chcę być znowu w więzieniu.
Nie działa. Nie można niszczyć chyba, jak dadzą cukierki. E, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
O, no widzisz?
Wiemy, gdzie jest sklep, to jest najważniejsze już teraz.
Eee...
Dobra, tutaj jest jakiś dom. To dawaj, idziemy do tego tutaj.
Dobra, idźmy tu.
Dobra, oj, coś czuję, że tutaj nam ktoś nie da cukierków. Cześć, babunia.
Siemano.
Daj cukierki.
Daj cukierki. O, dzięki!
Ja cię!
Ej, no uważaj, uważaj, idzie potwór tu, patrz, patrz!
Wszyscy jak na złość dają cukierki! A faktycznie!
Chodź, dynia.
O ty dziadygo!
O, <laughs> dobra.
O, taka pająkowa!
Nie można zniszczyć nic, jak ona daje cukierki. Nie podoba mi się to.
Chodź, musimy znaleźć inne miejsce.
<laughs> Dobra, idziemy tutaj, może tutaj ktoś ten. Halo, pok, pok. O, cześć.
<laughs> Tam pan nie da. Nie daj. Nie daj. Widzisz?
O, dobra, nie dam nam.
Haha!
Dobra, lecimy.
Uwaga.
Dawaj, niszczymy wszystko. Pyk, śmietnik.
Ha! Zniszczyłam łóżce.
Biegnie, biegnie, uważaj, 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 za mną policjant, za mną policjant.
Y...
O nie, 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 goni mnie, goni mnie, chyba mnie goni.
Oh my god.
O nie, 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 ja dookoła biegnę.
Nie wiem, gdzie ty uciekasz już. Aha, fajnie.
O nie, złapał mnie! A ja byłem, takie fajne miejsce miałem.
No i cudownie. Ale jestem przy policji, przy głównym wejściu.
A ja nie wiem, czy ja jestem w policji.
Mnie odnajdź.
Chyba tak.
Na pewno będziesz w policji.
A jak stąd wyjść w ogóle?
A gdzie masz niby być?
Na pewno się nie wychodzi przez to okno.
Przez okno. <laughs> Na pewno.
Nie.
O, naprzeciwko jest taki żółty wielki dom.
O, tu jest wyjście, dobra, mam. Tak, jestem tu, gdzie policja.
To ja dzwonię. Cukierek albo psikus.
Gdzie ty jesteś? Czekaj, bo cię szukam.
O, naprzeciwko policji jest taki wielki żółty dom. Ale dał mi cukierki chyba.
Wielki żółty dom? Ale z drugiej strony chyba.
Nie wiem, ja mam napis police.
<laughs> No ja wiem, ja też miałem. A, to tu jesteś, dobra. Jestem koło tego żółtego domu już.
<laughs> Naprzeciwko. Siema. Ale on dał cukierki, więc mu nic nie robimy.
Dał, a dobra, to lecimy dalej. To lecimy do kolejnego.
No, dalej musimy.
Dobra, tu do policji nie.
Nie możemy natrafić na takiego dobrego, znaczy w sensie złego.
Więc tutaj, o, cześć, co tam robicie? Też straszycie?
Hej, hej, nie zabierajcie nam cukierków.
<laughs> Dobra, idziemy tutaj. Pyk, pyk.
Dobra, dzwoń. O, ja już wiem, że my to zniszczymy.
Dzień dobry.
Powie, że nie. Że nie.
Cukiereczki. O, dzięki.
<gasps> Cała!
Ale fajnie, cały czas dają nam cukierki, a my nie chcemy dostawać.
O nie! Nie chcemy, my chcemy tylko psuć.
My chcemy coś zepsuć. Dobra, idziemy tu zadzwonić.
Ale mamy mało pońców.
Pyk. Mało, bardzo mało punktów dostajemy właśnie.
Eee, Nie da.
Ta nie da chyba.
Nie da. Ona nie da.
Nie, nie da. Dobra.
Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Lecimy, pyk. Tylko nie da się złapać policjantowi.
Co by jej tu zniszczyć? Co by jej tu... O nie, wlazłam w pajęczynę!
Nie wiem, czy on mnie goni teraz, czy nie.
Wlazłam w pajęczynę! Dobra, wyszłam.
Czekaj, nie, on tu nie ma chyba zasięgu.
A.
Tak mi się wydaje. To ja zniszczyłem tylko śmietnik, nic więcej.
Ja nic nie mogę więcej zniszczyć.
O, tu dynie, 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 dawaj. Biegnie policjant?
A, dobra. Nie, nie biegnie.
Nie? Dobra.
Dlaczego nie biegnie?
<laughs> Bo on tu nie ma zasięgu chyba, mówię ci.
To dobrze.
Czekaj, jeszcze dookoła tu przebiegniemy, dawaj.
Dobra, to chodź, idziemy dalej. Eee, ne.
O, tu jest ten wampir, co ja go widziałem.
O, wampir!
Dobra, ale tu faktycznie, tu naprzeciwko możemy tu iść.
Siema.
Bo tutaj chyba jeszcze nie byliśmy.
Dobra, idziemy. Nie, nie, nie byliśmy.
Ale tu nie ma policjanta, więc nie ma zasięgu, także spoko.
Trick or treat!
Siema. Bo ci rower rozwalę. O nie.
<laughs> Nie dała, nie? Czy dała?
Dała.
Dała? <gasps> Co to?
Na cukierkami.
Patrz, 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 wilkołak!
Co? Wilkołak!
Wilkołak wielki!
Ale fajny!
Walczymy. Ej, skończył mi się mój strój! Wow! Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Pomogę ci, pomogę ci!
Musimy go załatwić. Wow, jak on bije mocno.
Uderzył cię! Uderzył cię!
Wow!
O nie, o nie, o nie.
Jak on bije, to jest wilkołak wielki. Jejku, załatwi mnie zaraz chyba.
No, wielki wilkołak.
<gasps> Załatwi mnie, dawaj, bigo, bigo, bigo.
No co ty? Ja ciekawa jestem, czy ja mu coś w ogóle zadaję.
No nie wiem właśnie. Może z jego nie możemy pokonać.
On niby go pije.
Dobra, zostawmy go, uciekajmy stąd.
To...
Oła!
A, jeszcze ciebie uderzyłam.
Ja ci kręcę, a to ty mnie, dzięki.
<laughs> Ty no bo podchodzisz.
Dobra. Bo ja ten śmietnik dotknąłem i wtedy to się wydarzyło.
On się schował tam.
Ej, ja nie mam stroju teraz żadnego.
Ja mam.
Bo mi ten, bo mi się skończył już.
Ale ci nie dam.
I nie mam jedzenia ani nic.
A czemu tamtędy idziesz? Uuu.
A nie, zniszczyłem tu takie te rzeczy. Dobra, idziemy tutaj.
Dobra, okej.
Gdzie się tu dzwoni?
Tu, dobra, ale tu jest policjant, musimy uważać.
Halo, dzień dobry. Mamy sadzonkę, proszę bardzo.
Siemano.
O, dzięki.
O!
<laughs> Nie są zamiana, dobra.
To niezła zamiana.
Tu nie możemy nic zniszczyć.
Ja bym chciała jeszcze coś rozwalić.
Dobra, idziemy dalej.
Gdzie ty? A tu jesteś, dobra.
O, siemano. Czy tu... O, tu ktoś jest, tu ktoś jest.
Jestem głodna!
Ja też, ja bardzo głodny i mam półtorej serduszka.
Dobra.
Trick or treat! O, dzięki.
Wzięłam miksturę leczenia, ale nic mi nie dała.
Dobra.
Hmm.
<laughs> To fajnie.
Jestem głodna!
Dobra. Idziemy, idziemy do kolejnego domu.
Jestem bardzo głodna.
Musimy znaleźć y, tutaj któryś, gdzie nas nie wpuszczą.
Ratunku. No wiem właśnie.
O, tu są kartony.
Nigdzie nas nie wpuszczają.
Dobra, kartony warto zniszczyć, bo z nich dostajemy dobrą, tak, dobrą kasę.
Tak?
Dużo tych cukierków chyba dostajemy.
Okej. To jest kasa.
O, tu ktoś jest, siemano.
Okej. Dobra, tego nie.
Dobra, dzwonimy tutaj.
A tu jest dzwonek.
O, idzie babunia, dobra.
<gasps> Wyszła babunia.
Zobaczymy, słuchajcie, co się wydarzy.
Przeszkodziliśmy.
O, zdenerwowaliśmy ją. Trick time!
No, bo na serial oglądała.
Wow, nie, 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 dynia, dynia, dynia.
A tam, a tam.
Dynia mnie bije. Pomocy.
O nie, faktycznie mnie też.
Wow, druga dynia.
O nie, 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 nie.
Pyk.
To ja jej to rozwalę.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Zniszczyłaś? O, tu jest nietoperz.
Tak, zniszczyłam.
Znalazłem nietoperz. O, jest wampir, jest wampir.
Ale fajny jest on!
No, mega epicko to wygląda.
Ale mega.
Ale jego się chyba nie da pokonać. Dobra, mamy mega dużo teraz tych cukierków już.
No.
W sensie nie tak dużo.
Za to on mnie mocno uderzył.
Jeszcze brakuje trochę nam. Dobra, idziemy jeszcze, bo musimy zebrać tyle, żeby nowy strój sobie kupić.
Dobra.
O, uwaga, tu, tu będzie pan policjant, więc trzeba będzie uważać bardzo.
Okej, gdzie idziemy teraz? Widzę, on się czai na nas.
Jak będziemy robili psikusa. Trick or treat!
Patrzę na niego.
Prosimy cukierki.
No!
O nie.
Ha!
O nie.
Teraz pożałujesz tego.
Czekaj, uważaj tylko, żeby pan policjant nas nie złapał. Ja nie mogę biegać.
Idzie do mnie, przecież ja nic jeszcze Zrobiłam, gościu!
Ja nie mogę szybko biegać, bo nie mam tego.
To on to zrobił!
Nie mam biegania.
No i mnie schował do więzienia.
Tak?
No nie wierzę w to.
A mnie nie goni w ogóle nawet.
Przecież ja nic nie zrobiłam, to on.
A mi się udało. Dobra, idę szukać sklepu gdzieś.
Ja nie mogę.
Ale jeszcze nie stać nas na ten, na strój jakiś fajny.
A to fajnie.
Ej, ale punkty straciliśmy chyba, jak cię policjant złapał.
Zostawiłeś mnie tu.
Okej, słuchajcie, udało nam się dotrzeć do sklepu. W sumie mi się udało dotrzeć. I y, mamy tutaj trochę tych punktów, więc wydam je na coś. Mamy te słodkie, to kupię sobie loda, dobra, bo muszę tutaj zjeść, bo nie mam, słuchajcie, w ogóle już y, mocy. I mógłbym kupić deskorolkę chyba.
Dawaj, dawaj.
Za dwadzieścia pięć.
Uuu.
Dobra, kupiłem. Jak na niej jeździć?
Okej.
Wow! Jeszcze na deskorolce.
Co ty?
Jakie picko! To teraz łatwo będzie uciekać im.
O, pewnie szybko.
Dobra, słuchajcie, ale jestem teraz też w sklepie e, z tymi yy, przebraniami.
No właśnie. Dobrymi?
I mamy tyle punktów, że możemy tego Frankensteina.
A, dobra.
To ja kupuję go.
Kupuj, kupuj, bo ja ciągle zbieram.
Wow, patrzcie na to, jak ja wyglądam. Dobra, jadę Bellę muszę znaleźć teraz. Powiedz, gdzie jesteś, Bella? Ha!
A jestem przy takim domu.
Udało mi się epicki strój kupić. O nie, goni mnie policjant.
<laughs> Zjeżdża się z górki.
Belli.
O, dawaj, siema!
O, jesteś, patrz, to ja. Tak wyglądam.
Siema. No ale szybko!
Patrz. I mam piłę motorową.
Co ty masz piłę?
<laughs>
O, to niezłe Halloween.
Epicko, co? Dobra, robimy ostatniego psikusa, słuchajcie.
<laughs> Też bym chciała coś.
Bo teraz to się musi przestraszyć, nie ma takiej opcji.
Dobra. Ale fajny jesteś Frankenstein. On nie... On ciągle nie daje!
Serio, no? O nie, dobra. Nie, pan policjant, policjant goni, policjant goni, uciekaj.
Teraz tego pożałujesz. No i mnie złapał! A ja jeszcze nic nie zrobiłam.
Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę nam nie idzie tutaj ogólnie <laughs> w, tym, w tej gierce. Mam nadzieję, że wam się podobało tak czy siak. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicką promocję minus czterdzieści procent. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!